więc działamy, dajemy radę. A, i jeszcze drugi wyraźnik, tu mam go no. jeszcze jeszcze, nie? Rozumiecie? Pewnie, stary. No. A ty? Jak się trzymasz? No, dzisiaj ta konferencja... Ja się trzymam bardzo dobrze, nie martw się. Całe życie. O, i gdybym za każdym razem miał dostawać za takie teksty złotówkę, to bym już bym był bardzo bogaty. Jest wszystko Przeciwmy. dobrze. Dobrej myśli? Lecimy. Patrzcie. Chciał doradztwa personalnego, w czym mogę pomóc? Jak tam w nowej pracy? Mój tyrek nie biznes. Dlaczego masz tu nie dzwonić? Ściano na moje uszy. Chciałam zapytać jak rezultaty? Niestety wszystkie próby nawiązania, zmienienia obecnych trendów nie przynoszą oczekiwanych skutków. Wierzę, że to się zmieni. Nie każda inwestycja przynosi zysk od pierwszych dni. Czasem trzeba czasu i odpowiednich okoliczności, żeby się na niej poznać. Masz rację. Co co? Da się zrobić? Co Chyba nas tu y, uwi, uwięziło, korzystając z okazji, my się chyba jeszcze nie znamy. Tomek to, jestem. Jak to uwięziło? No, no, Przecież to... ja mam zaraz prezentację, ale to ty pewnie tylko na trochę. Jakie trochę? Przecież... Kurwa, nie działa. No, to, to, to nic groźnego. O, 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 chyba. Halo? Ale to napraw, co się stało, nie działa! Ale to... Halo! Ja Mam zaraz prezentację, uwolnijcie nas! Weź coś z tym, zrób, No, no nie da się. No. Jak to się nie da? Musi działać! Nie, nie da. Nie Włączaj, da. że mi to musi działać, no natychmiast! Halo, odbierać! Znowu brak rezultatów? Wręcz przeciwnie. Rezultaty nie przyrosły. Co <laughs> to nie chciało otwierać? No cóż. Przynajmniej teraz cię zapamięta. No i tak. Tomek, jesteś świetnym gościem. Daj sobie trochę czasu.